Start, 6 lewy długi do uwaga, 5 prawy przez szczyt i wąski most do 1 lewy zacisk, lekko tnij. Powodzenia. 5, 4, 3, 2, 1. Start. 6 lewy długi do uwaga, 5 prawy przez szczyt i wąski most. Do 1 lewy zacisk, lekko tnij, 30. 4 prawy zacisk do 5 lewy. Do 2 prawy długi zacisk, do 1 lewy długi, otwiera ostrożnie zacisk przez wąski most. Do 3 lewy 30, 1 prawy zacisk. Do 2 lewy 50 przez wąski most. Do 3 prawy nie tnij, zacisk, do 3 lewy zacisk. Do 4 prawy długi zacisk, nie tnij, do 1 lewy zacisk, do 1 prawy długi. Do 3 lewy, do nie tnij, 1 prawy zacisk, do 1 lewy zacisk. 30. 2 prawy zacisk, do 3 lewy długi przez szczyt. Do ostrożnie, nie tnij, 3 prawy przez wąski most. Lewą przez 30, do 1 prawy zacisk. Do 6 lewy. Do ostrożnie, 2 prawy długi zacisk przez wąski most. 2 prawy, nie tnij, 50, ukryty otwarty nawrót lewy. 100, 6 lewy, 50. 6 prawy przez szczyt do wąski, 5 lewy. Do 2 prawy zacisk, do 2 lewy zacisk, 1. Do 2 prawy długi otwiera 30. 2 prawy długi zacisk, 1, nie tnij, długi 50. Lewą przez ukryty otwarty nawrót lewy 30.
Lewą do 6, prawy przez kratę, do 1 lewy, zacisk, do 2 prawy długi. 30, 6 prawy, do 6 lewy. 30, ostrożnie, 2 lewy przez szczyt, wąsko. Do 6 prawy, do ostrożnie, ukryty 1 lewy, zacisk, wąsko. Do 1 prawy, zacisk, 30. 3 lewy długi, do nie tnij, 1 prawy, otwiera, 4 prawy długi. Do 5 lewy, długi zacisk, nie tnij, 1. Do 2 prawy, długi zacisk, 1, otwiera, 3 długi. Do nie tnij, otwarty nawrót, lewy, 50 przez metę. Start 60, ukryty 4 lewy, lekko tnij, 50, 5 prawy. Powodzenia! 5, 4, 3, 2, 1. Start. 60. Ukryty 4 lewy, lekko tnij, 50. 5 prawy, 80. 5 lewy, 30. 5 prawy, bardzo długi, otwiera przez szczyt, 40. 4 prawy, otwiera, potem powoli prawą do zakręt, 1 lewy długi, 80. 6 lewy, 50. 4 prawy długi, otwiera, 50. Nagły 5 lewy, bardzo długi, otwiera przez szczyt, 30, 5 prawy, lekko tnij. 50, 4 lewy, długi zacisk po wewnętrznej, 50. 4 prawy, bardzo długi zacisk, 3, 30. 3 lewy, długi otwiera, 6 przez szczyt, 60.
6 prawy, bardzo długi przez szczyt 30. 4 prawy, długi po wewnętrznej 100, długi szczyt do nietnij, ukryty zakręt 2 prawy. Do 3 lewy, długi zacisk, do 3 prawy, długi nietnij, do 4 lewy, bardzo długi. Do 4 prawy, do 3 lewy, otwiera. Do 4 lewy, zacisk przez wybój, do ostrożnie, nie tnij, 1 prawy, długi przez most. 4 prawy, bardzo długi przez szczyt, do 6 lewy, do 3 prawy. Do 3 lewy, zacisk, ostrożnie, 30, ukryty nawrót, lewy, nie tnij. 70, nie tnij, 2 prawy, wyjście szczytem 30. Prawą do ukryty nawrót, lewy długi zacisk przez wybój, szczyt. 2 lewy do 1 prawy, bardzo długi zacisk, nie tnij, do otwarty nawrót, lewy zacisk przez szczyt, wybój. 5 prawy zacisk, 1 otwiera i zacisk przez szczyt, meta 30 do hamuj. Start 60, otwiera, nawrót prawy zacisk, do 1 lewy, bardzo długi. Powodzenia! 5, 4, 3, 2, 1. Start. 60, otwarty nawrót, prawy zacisk do 1 lewy, bardzo długi.
Do 1 prawy zacisk otwiera bardzo długi. Do 2 lewy bardzo długi zacisk 1 do 2 prawy zacisk. Do ukryty nawrót lewy nie tnij, do 1 prawy zacisk do nie tnij 6 lewy. Do 3 prawy przez szczyt 30. Prawą do 4 lewy otwiera bardzo długi zacisk 1 do nie tnij 1 prawy. Do 5 lewy, 6 prawy 30. Ukryty zacisk prawy otwiera. 6 prawy 30, otwiera nawrót lewy. Otwiera 6 długi przez szczyt, nagły 1 lewy zacisk przez szczyt wąsko. 2 prawy nie tnij, do 2 lewy zacisk do 6 prawy. Do 6 lewy 30, 6 prawy długi. Otwiera wolno 50, szczyt i ukryty nawrót prawy 30. Otwiera wolno 50, szczyt i ukryty nawrót prawy 30. Nie tnij, 1 lewy otwiera wąski most 30. 3 lewy i prawą do 1 lewy nie tnij. Do 4 prawy przez wąski most. Do 4 lewy przez szczyt, potem 4 prawy do 2 lewy zacisk. 30. Ukryty nawrót prawy do nawrót lewy. Do 2 prawy, do 1 lewy, do 1 prawy. Do nie tnij, 2 lewy, otwiera do 2 prawy. Do nie tnij, 2 lewy, zacisk przez wąski most 30. 2 prawy, 1 lewy, otwiera długi 30. Ostrożnie szczyt i nie tnij, 2 prawy, zacisk przez wąski most. Do 2 prawy, długi zacisk, 1 do 1 lewy, do 4 prawy. Do 4 prawy przez metę 30, 3 lewy do hamuj.
Start 3 prawy do 3 lewy długi do ukryty 1 prawy zacisk. Powodzenia! 5, 4, 3, 2, 1. Start. 3 prawy do 3 lewy długi do ukryty 1 prawy zacisk. Do 5 lewy, do 5 prawy, do otwarty nawrót, lewy przez szczyt po wewnętrznej. 20. Szczyt i ukryty nagły nawrót prawy. Do ukryty otwarty nawrót, lewy długi zacisk, do 2 prawy 30. Szczyt, nagły zacisk, prawy otwiera, do 4 lewy, długi zacisk, nie tnij 1. 30, ukryty nawrót prawy, 30. Do 3 prawy zacisk, do 3 lewy, 30. 6 prawy, długi, do szczyt i 4 lewy, bardzo długi zacisk, 1 przez most. Do 5 prawy, przez wybój, 30, 3 prawy. Do 4 lewy, długi zacisk. Do zwolnij, 4 prawy, bardzo długi, przez szczyt, zacisk, do 3 lewy otwiera, do 4 prawy, bardzo długi. Do 3 lewy, długi przez szczyt. 40. Lewą przez szczyt, potem lewy bardzo długi, zacisk 50. Szczyt do 4 prawy długi zacisk po wewnętrznej, do 4 lewy długi zacisk, tnij może 50. 4 prawy długi 50, 5 lewy lekko tnij.
Do 6 prawy bardzo długi przez szczyt, zacisk 5. Do 6 lewy bardzo długi na szczyt, potem płaski prawy 80. Zakręt 2 prawy, zacisk do 6 lewy, otwiera przez szczyt długi 30. 5 lewy długi otwiera do 6 prawy. Przez metę 50 do hamuj, dobra robota. Start, 6 lewy długi do uwaga, 5 prawy przez szczyt i wąski most do 1 lewy zacisk, lekko tnij. Powodzenia. 5, 4, 3, 2, 1. Start. 6 lewy długi do uwaga, 5 prawy przez szczyt i wąski most. Do 1 lewy zacisk, lekko tnij, 30. 4 prawy zacisk do 5 lewy. Do 2 prawy długi zacisk, do 1 lewy długi, otwiera ostrożnie zacisk przez wąski most. Do 3 lewy 30, 1 prawy zacisk.